Odpływamy z samego centrum, więc nie ma problemu, żeby znaleźć to miejsce. Było bardzo łatwo trafić. W opisie wycieczki było też napisane, że będzie jakaś tam flaga z imieniem, e, jakimś tam nazwą. Faktycznie była, zaraz obok niej był statek, więc było bardzo blisko. No i bardzo łatwo. Teraz będziemy płynąć chyba około dwie godzinki. Zobaczymy. Ten opis nie do końca był jasny. Z minusów, które tutaj widzę, każdy zapłacił tyle samo za bilet, a nie każdy może siedzieć na przykład przy stole, tak jak my. My akurat siedzimy przy stole, bo byliśmy szybciej, ale są tacy, którzy już nie mieli miejsca przy stole, no i nie mają stołu. Dopłynęliśmy właśnie do pierwszego postoju na Kornati. Jest tutaj pięknie, woda ma super kolor, jest bardzo czysta. Możesz zobaczyć, jak tutaj tak naprawdę wszystko widać, co jest. No i idziemy zwiedzać. Mamy tutaj około dwóch godzin, o jedenastej trzydzieści obiad na statku. Coś tam dla nas przygotowują. No i zapowiada się super. Zobacz, ile tutaj rybek pływa. Na kamerze nie jestem pewien, czy będzie to widać, natomiast na żywo, na żywo robi to <laughs> super wrażenie. Normalnie jakbym patrzył w lustro. Jak widzicie, jest tutaj trochę kamieniście, więc warto mieć jakieś fajne buty trekkingowe zamiast klapeczek. Nigdzie o tym wcześniej nie było napisane, więc, więc warto wiedzieć. Pięknie tutaj jest. Sporo tu jest ludzi, więc mogą robić się trochę kolejki. Także jeżeli macie jakąś wycieczkę, gdzie jest więcej osób i <laughs> jesteście typem, który lubi chodzić szybciej, no to lepiej wyjść szybko, szybciej przed wszystkimi i się pospieszyć i iść po prostu swoim tempem, nie czekając na innych. Zobaczymy, ile czasu zajmie wspinanie się tutaj. To wzgórze nie wygląda jakoś Na wielkie. Jestem gdzieś mniej więcej w połowie tej góry. Pani mówiła, że widoki są takie same, czy w połowie, czy na, na samym szczycie, więc już nie będę raczej dalej wchodził. Ale mimo tego, że mam takie sportowe buty, nie mogę normalnie wchodzić po tych skałach. Jest bardzo trudno. Są tutaj ludzie, którzy mają tylko klapki, więc nawet nie podchodzą tutaj, zrezygnowali. Weźcie dobre górskie buty, jeżeli chcecie tam wejść, ale gdzieś tak w połowie tutaj już jest bardzo fajny widok. Myślę, nie ma potrzeby, żeby tam dalej wchodzić, bo jest tutaj bardzo ładnie, woda jest bardzo ładna, więc można sobie zostać i pochillować, popatrzeć, pooddychać. Dzisiaj jest akurat piękna pogoda, więc nie pozostaje nic innego jak patrzeć sobie i odpoczywać. Można sobie tutaj też pochodzić, ale trochę syf tu jest. Nie wiadomo, co tu się dzieje, raczej nie jest to w tym miejscu przystosowane za bardzo dla turystów. Na tej wyspie nie mieszkają ludzie, jedyne co, no to rybki i turyści tacy jak my, którzy przyjeżdżają. Można co jakiś czas w tej wodzie zobaczyć takie ławice rybek. Tutaj jakaś pszczoła sobie płynie na przykład też. Nie wiem, czy na kamerze to widać, ale ogólnie woda jest bardzo, bardzo czysta. Można zobaczyć wszystko, co leży na dnie i wszystkie rybki, które pływają, mniejsze czy większe. To jest bardzo spoko. Tam stoi nasz statek, którym przypłynęliśmy. Do góry fajniej było siedzieć niż na dole. Bardzo fajne powietrze było. Kurczę, ja widzę tutaj bardzo dużo rybek, które płyną. Skieruję kamerę, może też jakoś będzie to widać fajnie na ekranie. Tutaj na podglądzie nie jestem w stanie tego zobaczyć. Ale myślę, że skoro ja widzę tutaj na żywo, to w kamerze też będzie widać na jakimś większym ekranie, bo szkoda byłoby tego nie nagrać. Na obiad mamy mięsko, makrela, kurczak, pomidory i chyba jakaś kapusta. Wygląda spoko. Ogólnie sporo jedzenia. Kolejny przystanek, drugi przystanek naszej wycieczki. Idziemy na Słone Jezioro, czyli kolejny taki, powiedzmy, park narodowy. Będziemy mieć tutaj dwie godziny postoju. No i oprócz tego, że możemy zobaczyć to Słone Jezioro, mamy tutaj też różne kawiarnie.
Możemy wypić kawę, odpocząć. No jest bardzo ładna pogoda. Z tego portu do Słonego Jeziora, tak jak tutaj było napisane, jest około trzystu do czterystu metrów, czyli bardzo blisko. Zaraz zobaczymy, jak bardzo blisko, bo tam jest drogowskaz, ale ten pierwszy drogowskaz, który widziałem właśnie, pokazywał, że jest około trzysta czterysta metrów. Druga część rejsu nie była taka przyjemna, bo była bardzo wietrzna, natomiast było fajnie, słoneczko świeciło, mi to za bardzo nie przeszkadzało. I tutaj mamy nazwę tego Parku Narodowego. No i znaki. Restauracja, toaleta, klif i Słone Jezioro dwieście metrów. A ja przypominam, że jestem tutaj poza sezonem, więc jest dużo mniej ludzi niż w sezonie. I jeżeli nie zależy Ci na takim plażowaniu w czterdziestu stopniach, tylko na oglądaniu przyrody, to polecam Tobie też przyjechać tutaj poza sezonem, bo jest dużo przyjemniej. I nie da się tu zgubić chyba, bo jest tylko jedna droga i mimo tego, że jest tylko jedna droga, to ciągle są znaki. Przy tym jeziorze można iść dookoła tego jeziora, jest ścieżka dookoła jeziora. Pani mówiła nam, że około godziny to zajmuje, żeby przejście dookoła, ale widoki są takie same, więc nie ma sensu chyba iść dookoła, tak myślę. No ale zobaczymy, może będzie coś tam, co nas zaskoczy i będziemy chcieli. Fajnie, podoba mi się tutaj, bo no, widać, że tutaj nikt nie mieszka. Są takie rzeczy zrobione typowo przy turyst-, pod turystów właśnie tam przy morzu. No ale tutaj mamy jakieś takie stare rzeczy, bardzo stare, widać, że już tego nikt nie używa. No i piękna, piękna przyroda, która nie jest w żaden sposób zniszczona przez człowieka. Właśnie to jest najpiękniejsze w tym kraju, czyli super parki narodowe, czy na lądzie, czy między wyspami, czy na wyspach, jak właśnie tutaj. Już powoli tutaj wyłania się Słone Jezioro. Jest ono ogromne, więc nie wiem, jak godzinę tutaj mamy iść dookoła. Trasa wygląda tutaj na więcej niż godzinę. Ona jest ogromna, ciągnie się naprawdę mocno, bardzo dookoła. Tutaj jest napisane, że trasa dookoła zajmuje dwa kilometry, czyli no zgadzałoby się, że jest to około godzinka, ale przez te zakręty tutaj wydawało mi się, że niemożliwe jest, żeby to zrobić w godzinkę, a jest możliwe, więc będziemy, będziemy sobie szli, bo szkoda nie iść, jest tutaj bardzo pięknie.
I tutaj podobnie jak w morzu, które wcześniej pokazywałem, woda jest mega czysta. Wszystko widać, jest bardzo przejrzysta. No i można się kąpać. Dno, jak to w Chorwacji, oczywiście kamieniste. No, trzeba mieć specjalne buty, żeby się nie poranić. Najlepiej lepiej nie ryzykować wchodzenia bez butów, chyba że jest od razu głęboko i planujecie pływać, ale te skały tutaj w morzach zazwyczaj są bardzo ostre i bardzo łatwo się zranić, więc lepiej nie ryzykować. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakaś tablica informacyjna. Jezioro Mir się nazywa. Przybliżę tutaj trochę, jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie poczytać. No ale tak na szybko mogę powiedzieć to, co tutaj widzę, czyli jest długie na dziewięćset metrów i szerokie na trzysta metrów. W najgłębszym miejscu ma osiem metrów. I było stworzone po ostatniej epoce lodowcowej. Okej. Subcio. Jak kupujecie jakieś wycieczki na Kornati, to najprawdopodobniej właśnie będzie ona w pakiecie z tym słonym jeziorem. I naprawdę warto tutaj przyjechać, jeżeli macie taką opcję, bo jest tutaj pięknie, szczególnie latem. Możecie też się tutaj wykąpać. Woda jest trochę inna niż w morzu, wiadomo, no ale też jest słona nie tak bardzo jak morze i jest bardzo ciepłe. Ten stateczek, który tam jest trzecim od lewej, to nasz statek. Chodzimy sobie tutaj teraz dookoła, poza tym słonym jeziorem. Mamy tutaj też jakiś punkt widokowy, jakieś klify, około trzysta metrów od tego miejsca, co przypłynęliśmy. Tak pokazywało w przeciwnym kierunku niż Słone Jezioro, więc zobaczymy, jak to wygląda. Na mapach Google jest to też oznaczone, więc musi być jakoś ładnie to tam zrobione. No i jestem na szczycie. Fajny punkt widokowy na, na morze i na te klify. Zaraz pokażę, jeszcze ich tak dokładnie nie widać, ale bardzo ładnie to wygląda na żywo. Super. Fajna wycieczka. Fajne punkty widokowe dzisiaj, fajne widoczki. Do tego fajne morskie powietrze na statku. Jak najbardziej super wycieczka, tylko trzeba dobrze wybrać statek, jakim się płynie, bo ten akurat, którym my płynęliśmy, no nie był taki do końca wygodny, bo siedzenia były takie twarde, twarde dechy, nie było żadnych poduszek nawet. Teraz trochę też wiało, na morzu nie było nic takiego, nie wiem, na przykład kocyka, żeby się przykryć, ale pomijając ten sam fakt, że łódka była średnia, miejsca te są naprawdę super, więc warto tutaj przyjechać.
Ale tak jak mówiłem, trzeba dobrze sprawdzić, czym będzie się tutaj jechać. Ja akurat wybrałem tę wycieczkę tą, powiedzmy, łódką, tą agencją, z tą agencją turystyczną, bo miała dobre oceny. Pojawiały się tam jakieś właśnie słabe rzeczy, na które, na które narzekam, czyli niewygodne siedzenia, stara łódka, powiedzmy niedobre wino, które jest na pokładzie, niedobre jedzenie. Jeśli chodzi o wino, jedzenie, no to nie spodziewam się jakichś super rzeczy, bo płaciłem tylko dwieście złotych za cały dzień, więc jakby jedzenie i picie ok, no ale te siedziska w łódce faktycznie były niewygodne. No i co jeszcze? Coś mi się jeszcze nie podobało. Ha, to, że płacimy tyle samo, a nie każdy może na przykład usiąść przy stole, bo nie ma tyle miejsca. To takie minusiki, uważajcie, co kupujecie, ale same widoczki naprawdę super. Jak jesteście tutaj w okolicach Zadaru, to jest, myślę, mus, żeby tutaj przyjechać. Zadar jest super bazą wypadową właśnie, między innymi w te miejsca, które dzisiaj pokazałem, na wodospady Krka, na jeziora Plitwickie, na te wodospady, oba, oba wodospady macie półtorej godzinki około drogi. No i tutaj z samego Zadaru w te miejsca około dwie godziny, dwie i pół godziny płynięcia i jesteście.